No siemaneczko mordeczki, ja jestem Kolabo, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się naszymi autami, a głównie oto tym bolidem, czyli Ibizką mojej dziewczyny. Julka stwierdziła wreszcie, że po roku czasu <laughs> zainwestuje w swoje auto i powiedziała mi tak: szukaj mi felg, ponieważ tutaj na aucie są zimówki, które huczą strasznie, też jest lato, no to pasowałoby kupić jakieś oponki letnie. Mamy do przejechania jeszcze gdzieś 40 km, ponieważ jedziemy do Aleksandrowa Łódzkiego. Ruszamy właśnie tutaj z Uniejowa, więc dzwonimy do ziomeczka, czy na pewno te felgi jeszcze są, potwierdzamy nasz wyjazd i zobaczymy, czy uda się kupić naprawdę fajne fele. Dobra. Halo?
Halo, halo?
Halo, no my będziemy wyjeżdżać z Uniejowa, bo już jesteśmy w Uniejowie.
A, no dobra, ja też właśnie wracam do domu.
Dobra, to na spokojnie się zjedziemy i to na miejscu będziemy się zgadywać co do 7 stówek, tak? Za te felgi było.
No ta, no sobie zerknie, zobaczysz, nie?
Dobra, dobra. No to się widzimy na miejscu, dozo.
Dobra, dzięki, narka.
Ruszamy, Ibiska. Dzisiaj właśnie Ibiską trasa, widzicie. To jest bolid, oleju się doleje i będziemy jechać. Dobra, tak swoją drogą udało mi się znaleźć 17 w naprawdę dobrych pieniądzach. Napisałem tam post na takiej grupce z felgami. Dużo osób napisało po prostu swoje oferty różnych felg, ale tutaj się trafiły fajne blisko w Aleksandrowie Łódzkim właśnie. Od nas jest 60 km z Turku, także jak taka oferta, 17 na oponki w fajnym stanie, letnie, więc na Ibizce na pewno fajnie siądą. I też ważne jest to, że jeździły już na Seacie Ibizie, więc na pewno będzie pasować wszystko, śruby, rozstaw, bez żadnych dystansów, będą po prostu, wejdą bez żadnych przeróbek i o to chodzi. Także widzimy się już na miejscu. No co, są feleczki, no lekko mówię, no to nie są koła za, tak jak u mnie są za, nie wiem, 2,5 tysiąca, tylko to są kółka takie, mówię, do jazdy powiedzmy luźne.
No są zdarte, ja je tak już kupiłem, nie?
No leciutko tu.
Tu jest chemia trochę puściła i...
No tak, ale no spójrz też na moją <laughs> na Ibizę, Julk.
No. Ale opony trochę masz, wiesz.
Co, fajnie, że widzicie, no wszystkie są kompletne, widzicie, na Seacie latały, to Seacik. Możesz w sumie, dobra, możesz w sumie nawet pokazać. Zaraz się rozliczymy. Dominik też ma Ibiskę i na tym właśnie latały, tylko on ma jakieś już ciekawsze kółka. Nie? Jakieś ciekawsze masz koła na nią, tak?
Znaczy nie, ja teraz będę sliki kupował, nie?
Sliki, oponki.
Teraz sliki, no.
No. To ile tu jest mocy?
Z 320 powinno być, nie? Ale jak wyjdzie, no to nie wiadomo. Jeszcze nie było hamowane, bo na razie jest problem z wodą, nie?
Mhm.
Wywala cały czas wodę.
No i tu się dzieje. Dieselek 1.9, mało płynu chłodniczego, a bo wywala.
Tak. Mało jest, wywala, no.
No ale czemu wywala?
Nie wiem, właśnie gadałem właśnie z takim znajomym, mówi, że najprawdopodobniej przez też rejestrację, bo chłodzenie jest ta, bo to jest, że to jest jednostronny, no to leci stąd, ciepłe, powinno się chłodzić na górze, ona była teraz na górze, wziąłem ją na środek, zobaczymy, jak to będzie, nie?
Że chłodzenie jest wszystko. No. No, no. No co, no turbina na pewno wymieniona na którą?
No co? Nie, to jest GTB 2260 VKLR, to jest to 350 z tego Mercedesa CDI, nie?
No, no to dobra. No wiem.
No.
Większość wrzuca tą turbinę pod takie już większe.
To nie jest hybryda ani z Firady 80 i jakiś ten większy cooler. Nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar tego.
Mhm. No ale pod zderzak ledwo wchodzi, nie?
Nie, no tutaj, znaczy tu jest, wiesz co, spawana belka. Tu jest spawana belka.
Możesz pokazać tu kulerek, jak jest poprowadzone, to tutaj. No tak idealnie pod ten zderzak.
No.
One serii, to jest od serii, czy to jest jakiś zderzak?
To jest to samo, co ty masz.
No właśnie, tylko że to jest seryjny zderzak, bo ja nawet nie wiem, jak ja go kupowałem.
No. Nie, to były jakieś, kurde, już nie wiem, jak to było.
FR?
Benzyny wychodziły, to nie. FR to się różni chyba tym i tym. Tak naprawdę, kratkami.
Aha. No, nie, bo ja kupiłem tą Ibizę i właśnie mówię, ten zderzak jest taki ciekawszy, jak ala w Cuprze, jak masz w Leonie, no to też masz takie.
I tyle. Aha. No to tu jest na przykład Cupry.
Aha.
Tam też akurat przygoda była, to się ułamał.
No podejdźmy może chwilę. I tutaj już widzę felgi Ronale z Cupry.
Tak.
17 chyba, tak?
17, no nie, bo 18 to tragedia.
Tak, nowe logo wrzucone Cupry typowo tu. Dekielek. O, i te właśnie oponki Imperiale EcoSport 2.
No one dzisiaj w sumie założone były, nie?
No to na tym filmie też będą zakładane do mnie na tył, bo mi ściera, ale do Leona, nie tu.
No.
No, a tutaj jaka jest moc? I to też jest dieselek?
Nie, to jest ze 190 koni chyba.
Ale dieselek też.
Dieselek, no. Tylko że to już jest Cupra oryginalnie, nie?
1.9. No, fajne, fajne.
Z winy.
Ładnie wygląda. I te lampy, ej, lampy robią też robotę.
No gościu robi na OLX-ie za 1000 zł.
No, fajnie wyglądają. Fajne ibiski, ale my tutaj się spieszymy, bo jeszcze musimy wrócić do domu i będę w Leonie.
Aha.
Czekaj, to było chyba wyliczone idealnie, przelicz sobie.
Ja sobie zerknę.
Koła sobie zapakuję zaraz, gdzieś tu do... A, wziąłem sobie worki. Słyszycie, jak huczą opony? Miałem, jak widzieliście na liczniku, z 90, 80, to tak huczą tutaj opony przy takich prędkościach. Teraz mam 70 i nadal jaki jest huk. No jest tak jak u mnie w Leonie, tylko że u mnie wydech tak huczy, ryczy, a tutaj huczą tak opony, dlatego też to jest główny powód, dlaczego w ogóle <laughs> zmieniam w takim aucie tutaj oponki. No ale też, żeby troszeczkę fajniej wyglądała ta Ibiza. Jak widzicie, koła zapakowane.
Wszystko udało się zmieścić. Tam u Dominika jakoś dużo, u gościa, który sprzedawał mi te felgi, nie nagrywaliśmy jakoś dużo, ale zgadaliśmy się na film, bo działają z fajnymi autami, sami mają fajne auta, więc zgadamy się w któryś dzień i zobaczycie odcinek u niego. Stało tam naprawdę na przykład bardzo fajne auto, Golfik 600 koni, uturbiony. My wracamy, rozpakujemy koła, no i wy zobaczycie to w tym odcinku, ale my sobie już je będziemy zmieniać jutro, kolejnego dnia. Dobra, jak widzicie, mamy już felgi wszystkie wyjęte. Teraz tak, mamy, jeśli chodzi o oponki, dwa razy Hankook. Tutaj bieżnik jest troszeczkę, jak widzicie, no, czy słabszy? No powiedzmy, że ciut gorszy, więc one pójdą sobie prawdopodobnie na tył. Z racji tego, że to jest napęd na przód, więc kormoranki, tutaj mamy kormoranki. Kormoranki myślę, że pójdą na przód, bo tutaj jak widzicie praktycznie, no nie wiem jak wam to pokazać, ale bardzo fajnie, w fajnym stanie ta oponka jest, więc ona sobie pójdzie prawdopodobnie na przód. No i tak się prezentują felgi. Tutaj jak widzicie troszeczkę, o, tu troszkę ten, troszeczkę przy, wiadomo, porysowane, gdzieś jakiś krawol ktoś sobie przyhaczył. Ale naprawdę fajny stan, wszystkie dekielki, felgi kompletne, więc jak najbardziej fajnie będzie je założyć.
Ostatnia, obniżyłem auto, żeby koło się nie kręciło, no bo muszę jednak kopać. Wszystkie były tak dopieczone gorzej niż ten tył. I ostatnia śrubeczka została. Już wam tego nie pokazywałem, bo...
Powiem wam, że ja tam jestem zadowolony. Przed chwilą jeszcze podokręcałem koła i za chwilę pojedziemy się przejechać. Teraz przechodzimy sobie do tematu Leona. Wczoraj kurier przywiózł mi dwie nowe oponki. Mamy tutaj Imperiale 215 na 40. No i co? Już moje poprzednie oponki się zdarły po gdzieś 20 tysiącach kilometrów. Dlaczego? No bo auto jest na gwincie, siedzi troszeczkę niżej, nie jakoś najniżej, ale jest niżej, przez co koła schodzą się do środka, robi się lekki po prostu negatyw, przez co jest kiepska geometria kół. Z przodu jest ok, dlatego są tylko oponki dwie, jak widzicie z przodu jest wszystko ok, ale na tyle jest chyba minus 2,5 skosu, także opony się po prostu wydzierają od środka i to bardzo, no mówię, zrobiłem na chyba nawet nie 20 tysięcy kilometrów opony z 24 roku, a już są zdarte. Przez co mamy tutaj nowe oponki Imperiale 215 na 40, 18, te opony nie są jakoś popularne bardzo w tym rozmiarze, no ale muszę mieć takie, ponieważ tak to by mi obcierały o przód, jeśli by takie nie były, jeśli by były szersze, także 215 lub niżej. No ale na tej feldze 215 to jest idealnie, na tyle mogłyby być szersze, ale to jest czterobud, także muszę mieć wszystkie opony takie same, dlatego wybór padł na takie. Patrząc na używki, chodzą po 500 zł. Tutaj mamy opony nowe z 24 roku za 480 zł. Imperiale są to Chińczyki, tylko że produkowane w Belgii, więc nie takiej złej jakości Chińczyki. Imperial EcoSport 2 to jest dokładnie opona. Wiele osób ją poleca. W tych pieniądzach wydaje mi się, że fajne dwie oponki. Także co, bez zbędnego przedłużania lecimy na wulkanizację. No co, zmienimy opony, wyważymy. Także co, bierzemy koła i... O kurwa, jaka oponka elegancka. No z 20 tysięcy przejechała. <laughs> Masakra.